Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak korzystać z systemu rekomendacji gier na Steam. Więc tak, jak już jesteśmy w sklepie Steam, zjeżdżamy sobie, szukamy jakiejś fajnej gierki. O, na przykład tutaj Terraria. Tak. Zjeżdżamy sobie lekko w dół i tutaj widzimy, że ta gra nam jest rekomendowana, ponieważ jest podobna do uruchamianych wcześniej gier, tak, tak jak The Forest przeze mnie oraz Don't Starve Together. Recenzje użytkowników są pozytywne. Ta gra jest obecnie popularna, polecana przez jednego znajomego oraz jeden znajomy nawet chce tej gry, tak, w moim przypadku tutaj Wojtuś. To wszystko, tak właśnie działa rekomendacja gier na Steam. Dzięki za oglądanie.